Siemano przy poniedziałku. My tam się pakujemy na drugą budowę. Szykować pod strop, tak jak mówiłem. Tak, za chwilę się tam widzimy. Siemanko, wczoraj w sumie zrobiłem dwa kursy ze stemplami. Dzisiaj płyty O S B na szalunki, trochę doków i lecimy, ale zimno dzisiaj. Tam się tnie, tu się gnie, tam się kręci. Wszystkie strzemiona idą w i osiem. Także będzie, będzie rączka trochę bolała. A młody tnie płyty na, na zaszalowanie słupów. Także poskręcać, poszalować i musimy to zalać. I tam jeszcze nad proże, nad oknem i tam nad drzwiami. Siemanko, kolejnego dnia. Pompuję koło, bo jeszcze nie skleiłem. Odpalamy dzisiaj mecelaczka, bo później te kształtki przyjadą. No i będę potrzebował do betonu. Mamy poszalowane słupy. Nie wiem, czy pokazywałem wczoraj. Nad oknem. Tu zaraz skończymy ten z nadprożem nad drzwiami. Przejście dziewięćdziesiąt centymetrów. Mamy spionowane. Wysokość ustalona. Się to dorobimy i zostanie nam tylko ten wolno stojący tu jeden. Jak się uda, to też go skończymy dzisiaj i ten. I tu mamy jeszcze od słupa do słupa podciąg. Jak zdążymy, to zaszalujemy, bo on nie będzie zalewany, bo już zalejemy go ze stropem razem. A tu i tak będą doki podpierane, to nam nie będzie to przeszkadzało. Mam trzy i pół, nie? cztery może w sumie dygnąć. Zabrać to koło. Zresztą tu prąd jest, to nie ma problemu napompować. Ja tutaj zobaczymy. Zobaczymy, czy ten. W ogóle zakręci, wziąłem prostownik. Eee, mam wszystko, nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie mówiłem, już nie pamiętam. Oleje wszystko pokupywane do wymiany, filtry. Nie ma czasu, kurczę. Kopara tu stoi, teraz zimno. No ale zobaczymy. Klemę ściągam w razie W, bo to... A ile wody tam jest. Po tej klapie przecieka, jakieś uszczelki musiały być.
Oliwa jest. No, ja mam dwadzieścia litrów kupione hydraulicznego, muszę dolać, bo mi trochę tam uciekało, to już widzę, że jest trochę mało, bo nieraz poszarpuję. Paliwa kupione, powietrza, bo jeszcze go w sumie nie wymieniłem, jak kupiłem. Mm, pompy jazdy. <coughs> No i tam do zbiornika, nie? To co wtedy robiłem, że to wciągło, to był jakiś filmik pokazany. Także napompujemy zaraz. Ja tutaj mówię, tu nie ma żadnych świec żarowych, nic, jak już jest te pięć czy ten, to jest ciężko zapalić. Zresztą pamiętacie, jak odpalałem pod lasem długo. To jest co tam silkę woziłem. Także od razu opalara, i... ale jest to miejsce, mnie pasuje to chyba od Fergusona czy od czegoś płomieniówka. To ja mówię, no zimą rzadko używam koparki, także na razie dajemy radę. Jak coś się zmieni, to trzeba będzie zamontować. <coughs> Dobra, napompuję i odpalamy. Dobra, mnie nie odpaliła. Jak zwykle nie nagrałem, ale to cztery obroty i chodziła. Rozwaliłem sobie dyntkę do końca. Cały czas mi ucieka. W zasadzie cofałem, miałem koło w powietrzu, cofałem, żeby ten nadproża włożyć duże. Gdzieś musiałem albo przeciągłem oponę, przekręciła się i, i syczy. No ale dzisiaj do rozładunku, no to tyle. No gdzieś sobie oponę rozciąłem. To jak patrzę na te nowe opony, to aż strach, tyle pieniędzy, a się nie popsuły. Ale jeszcze nie mam kluczy dzisiaj jak na złość. A mam przyczepkę, to bym zabrał te koło do zrobienia. A trzeba będzie jutro w Torgadzie na samochód. Dobra, tyle się napompuje na dwunastym, jak przyjadzie i się ściągnie to. Dwie palety raptem. Eee, dobra, podnoszę na łapak, niech stoi. Idę się brać za robotę. O, beton dojechał. Pół suchy, mieszamy. I na przerzut, tak jak ostatnio. I w supy. Mamy półtora metra do wylania. Trzeba się sprężać. A, dwa mamy zalane. Lejemy trzeci. Leję tak jak płyta, zależy, pasuje, bo i tak tutaj dojdzie jeszcze kształtka. To już obszalujemy sobie. Tego zalewamy. I, i pomału do przodu. Lania ciąg dalszy. Jest, jest, jest. Tam to mamy nadproże razem ze supem. E, teraz tutaj walę. Tu nie patrzę, że leży, bo po prostu wyrównaliśmy sobie z pustakiem taką poduszkę.
To tutaj znowu na tym kawałku docinać. O, się zmęczyłem. Dobra, supy mamy zalane. Betonu starczyło, została taczka w sumie. O, się z P P M odkręcam te koło i je zabieram do sklejenia. E, o, kształtki przyjechały, rozładowałem. Także mamy już, żeby uszykować pod strop. Różne wysokości, ale to wszystko wyjdzie w trakcie. Dobra, rozkręcamy, pakuję na przyczepkę i fajranto. Zachód słońca zaraz. Czas do domu. Do miłego. O, nie do miłego, szkoło zwalone. Majster Rafał, przyjedziesz mi kurwa ogarnąć, bo ostatnio robiłeś. <laughs> A już widziałem, jak wyremontowałem wtedy ten most, to już było spocone. Ale już widzę, że, że się szykuje. Ten wał to też już są wybombane. Nawet kiedyś chciałem zajrzeć do sateli-, do tego, tu do mechanizmu, ale nie rozpoławiałem tego. Ale widzę, że trzeba będzie się niedługo za to zabrać. Dobra, no musi wytrzymać, aż zjadę na bazę. Dobra. Hejo.